W Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu przeprowadzono warsztaty pod nazwą Prowadzenie działań specjalnych. Kurs był adresowany do funkcjonariuszy Wydziałów Zabezpieczenia Działań z poszczególnych jednostek organizacyjnych Straży Granicznej. Obejmował on zagadnienia szkolenia taktycznego oraz strzeleckiego w zakresie działań specjalnych. Warto podkreślić, że w ramach warsztatów, w trakcie zajęć strzeleckich, został wykorzystany nowoczesny mobilny cel strzelecki znajdujący się na wyposażeniu dydaktycznym Lubańskiej Szkoły Straży Granicznej, którego przeznaczeniem jest realizacja treningów dynamicznych i sytuacyjnych. Przedsięwzięcie zostało zorganizowane przez wykładowców Zakładu Zabezpieczenia Działań OSS SG wspólnie z funkcjonariuszami Biura Operacji Antyterrorystycznych.